Cześć, witam Was ponownie na moim policyjnym YouTube kanale. Dostałem następne pytanie, jak się zachować w takiej sytuacji, jeżeli po prostu cisza nocna, czy sąsiedzi robią za dużo partii, czy hałasują po godzinie dwudziestej lub po dwudziestej drugiej, gdzie jest cisza nocna, jak reaguje policja w tym przypadku? Um, to jest w sumie ciężki temat, bo powiem szczerze, że rzeczywiście policja nie ma tutaj dużo możliwości. Zaczyna się od tego, jeżeli ktoś nas poinformuje, że taka rzecz się wydarzyła, po prostu jedziemy na patrol i po prostu staramy się przy pierwszym spotkaniu e, ludziom powiedzmy uświadomić, że jest, są tu również sąsiedzi, którzy potrzebują trochę snu czy spokoju i jest to tylko tak zwane ustne upomnienie za to. Jeżeli to dalej idzie i na, ludzie na, dalej swoje te tam powiedzmy party robią, czy są bardzo głośni, czy muzykę mają włączoną, może do tego dojść, że łącznie mamy z tym, że możemy wejść do domu. Jeżeli na przykład nikt nie otwiera, to w, przy drugim czy również trzecim razie może policja sobie nakaz załatwić i po prostu do tego mieszkania może wejść. Kończy się łącznie z tym, że będzie cała rzecz, na przykład czy tam będzie muzyczna jakaś anlaga, czy inne elementy, które ten hałas powodują, mogą być zarekwirowane, czy skonfiskowane. I do tego dochodzi to, że dostaje się grzywną i ona jest w sumie wydzielana potem przez prokuratorę lub sąd, jeżeli dojdzie do sprawy sądowej, i ona może nawet kosztować do pięciu tysięcy euro. Także tu w sumie apeluję dla osób, które bardzo się chętnie bawią, czy bardzo chętnie imprezy robią, żeby po prostu wcześniej swoich sąsiadów o tym poinformować, po, po prostu napisać kartkę na, na klatce schodowej, że będzie powiedzmy, będą urodziny, czy będzie taka i taka rzecz, że po prostu są ludzie na to przygotowani i z reguły, jak to się mówi, akceptowane przez wszystkich, ale mimo wszystko trzeba się tego trzymać. Drugą rzecz, jaką mogę podać w sumie dla tych osób, które powiedzmy powiedzą, że policja za dużo nie może tych rzeczy tam załatwić, czy powiedzmy nie może się tak tyle w to angażować, bo mamy też inne sprawy niż tylko jeździć po mieszkaniach i sprawdzać, czy ktoś akurat jest głośny, czy, czy nie. Jeżeli są te, te, te rzeczy wcześniej, czy powiedzmy powtarzają się w bardzo dużych odległościach, czy w małych odległościach, bym tak powiedział, to po prostu mam taką propozycję, że musicie złożyć powiedzmy petycję do swojego wynajemca, który wam powiedzmy to mieszkanie wynajmuje, czy spółdzielni mieszkaniowej, złożyć taką petycję z podpisem wszystkich waszych sąsiadów i w sumie złożyć skargę, bo też wszystkie te spółdzielnie mieszkaniowe, czy powiedzmy prywatne osoby, które mieszkania wynajmują, są do tego zobowiązane, żeby te osoby, które wynajmują te mieszkania, też trzymały się tych reguł. Z reguły to pomaga, bo jeżeli się dostanie takie pismo od powiedzmy czy, czy policji, czy również od e, spółdzielni mieszkaniowej, czy tak jak powiedziałem, prywatnych e, wynajemców, e, to muszą oni praktycznie się też tego trzymać i muszą w najgorszym przypadku po prostu to mieszkanie opuścić lub w gorszym wypadku dostaną po prostu wypowiedzenie tego mieszkania. I tak jak mówię, jeżeli policja częściej do, e, powiedzmy pod jeden adres jeździ, także to jest też w sumie notowane, że po prostu ktoś zakłóca cały czas spokój. Także to też nie jest w sumie błahostka, ale tak jak wspominałem, policja ma też inne rzeczy do, do robienia. Może w tym temacie w sumie pomóc, ale też mówię, każdy musi się indywidualnie o tą sprawę zatroszczyć i tak jak wspominałem, czy to będzie spółdzielnia mieszkaniowa, czy to będzie ten, kto te mieszkania wynajmuje, lub sąsiedzi jako inicjatywa mogą po prostu temu coś zapobiec. No nic, krótki temat, myślę, że mogłem Wam trochę pomóc. Policja stara się oczywiście, żeby to było wszystko uregulowane, ale jeżeli, tak jak wspominałem, grzywna może być nawet do pięciu tysięcy euro, to podejrzewam, że też osoby, które powiedzmy to cały czas robią, mogą też z tego konsekwencje podnieść, nie? No nic, pozdrawiam Was serdecznie, do następnego tematu, życzę Wam miłego dnia, to na razie, no cześć.